które mamy obecnie. Jest to wynagrodzenie miesięczne w wysokości dziewiętnaście tysięcy czterysta siedemdziesiąt złotych. No i ono będzie obowiązywało dotąd, dopóki nie zmienią się przepisy. Oczywiście Rada Gminy wzięła pod uwagę Pana działalność, bo w jakiś sposób ustalając to wynagrodzenie oczywiście oceniamy pracę i wzięliśmy pod uwagę dokonania w poprzedniej kadencji. Więc informacyjnie Pana wynagrodzenie wynosi właśnie taką kwotę. Pan wójt chciałby zabrać głos, bardzo proszę.
Czy ja tylko w tym miejscu chciałbym Państwu bardzo podziękować i zadeklarować oczywiście to, że będę starał się tak pracować, żeby, żebyście Państwo byli zadowoleni z tej decyzji.
Bardzo dziękuję. Zakończyliśmy punkt dotyczący projektów uchwał. Kolejny punkt to informacja wójta o stanie budżetu oraz innych ważnych sprawach dla gminy. Oddaję głos panu wójtowi, bardzo proszę.
Tak, jeśli Szanowni Państwo pozwolicie, to ja na siedząco spróbuję o tych najważniejszych rzeczach, które dotyczą naszego budżetu, ponieważ już za chwilę będziemy mieli pierwszą taką roboczą sesję, ona jeszcze będzie w maju. Myślę, że wówczas na posiedzeniu Komisji Wspólnych ja będę chciał dużo więcej czasu na to poświęcić, bo tych spraw, z którymi chciałbym się z Państwem podzielić, jest bardzo dużo, a dzisiaj ze względu na ten charakter sesji postaram się ograniczyć do tych najważniejszych. Szanowni Państwo, jeśli chodzi o budżet naszej gminy, sytuacja na dzień trzydziestego kwietnia tego roku wygląda następująco. Po stronie dochodów mamy kwotę pięćdziesiąt jeden milionów siedemset sześćdziesiąt jeden tysięcy sto siedemnaście złotych i dziewięćdziesiąt jeden groszy. Mamy, w sensie planujemy, że do końca tego roku taka kwota wpłynie na nasze konto. Po stronie wydatków mamy kwotę pięćdziesiąt dwa miliony siedemset osiemdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset siedem złotych i dwadzieścia osiem groszy. Jak widać, mamy deficyt w wysokości milion dwadzieścia pięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt dziewięć złotych. Jeśli chodzi o nasze dochody bieżące, to bardzo dużą część tego stanowią dochody majątkowe, ponieważ po stronie dochodów mamy dochody bieżące, te, które są naszym jak gdyby takim dochodem, który możemy sobie wykorzystać na to, na co jak gdyby zaplanujemy wcześniej. O tyle dochody majątkowe, one są już konkretnie znaczone i one muszą być wydane zgodnie z tym, na jaki cel zostały zdobyte. Tutaj mam na myśli oczywiście kwestie inwestycyjne.
I po stronie wydatków mamy wydatki bieżące trzydzieści dwa miliony trzysta trzydzieści cztery tysiące pięć złotych i trzynaście groszy, zaś po stronie dochodów bieżących trzydzieści trzy miliony sto jedenaście tysięcy siedemset czterdzieści złotych i pięćdziesiąt osiem groszy. Tutaj bardzo ważna jest informacja, którą ci z Państwa, którzy są po raz pierwszy, po raz pierwszy może jeszcze nie wiedzą, że dochody bieżące muszą być zawsze równe bądź większe wydatkom bieżącym. Nie możemy mieć większych wydatków bieżących niż mamy dochody bieżące. One mogą być na poziomie równym lub wyższym, natomiast nie możemy więcej wydawać niż mamy dochodów bieżących. Jeśli chodzi o kwestie, które dotyczą dochodów majątkowych, czyli tych środków, które pozyskaliśmy na realizację zadań inwestycyjnych, to tych jest osiemnaście milionów sześćset czterdzieści dziewięć tysięcy trzysta siedemdziesiąt siedem złotych i trzydzieści trzy grosze po stronie dochodów, po stronie wydatków dwadzieścia milionów czterysta pięćdziesiąt dwa tysiące dziewięćset dwa złote i piętnaście groszy. Jeśli chodzi o te zadania inwestycyjne, to tych punktów, które dotyczą zadań inwestycyjnych, które realizujemy w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, jest łącznie siedemnaście. Ja powiem o tych najważniejszych na dzień dzisiejszy, czyli jesteśmy na etapie rozpoczętego zadania, jakim jest przebudowa dróg gminnych i budowy oświetlenia na terenie naszej gminy i to jest ponad trzy i pół miliona złotych. Jesteśmy na etapie już końcowym przebudowy centrum Czernina. Tutaj chodzi o budowę drogi i parkingu w miejscowości Czernin. To jest ponad milion dwieście. Kolejnym ważnym punktem jest budowa sali gimnastycznej w szkole w Czerninie, to jest prawie cztery miliony złotych oraz adaptacja budynku oświaty na żłobek, to jest w tym przypadku kwota ponad miliona złotych. Podobna kwota ponad miliona złotych to budowa świetlicy wiejskiej w miejscowości Miechęcino. To są takie najważniejsze tematy, o których chciałem dzisiaj Państwu wspomnieć. Natomiast szczegółowo dość mocno omówimy sobie na posiedzeniu komisji, które już niedługo, bo w maju nas czeka. Chciałbym również w tym punkcie przedstawić Państwu informację, która dotyczy stanu zadłużenia naszej gminy.
I tutaj sytuacja wygląda tak, że w chwili obecnej to zadłużenie mamy na poziomie dziewięć milionów dziewięćset pięćdziesiąt osiem tysięcy. Chciałbym również w tym momencie przypomnieć Państwu, no, wszystkim Państwu, którzy są jak gdyby nowymi radnymi, a troszeczkę też przypomnieć tym, którzy zaczynali w tamtej kadencji, że rozpoczynając tamtą kadencję, która właśnie minęła, czyli to był koniec roku dwa tysiące osiemnastego, nasze dochody były w wysokości dwudziestu sześciu milionów siedmiuset trzydziestu trzech tysięcy z małym ogonkiem. Dzisiaj to jest pięćdziesiąt jeden. Nasze wydatki wówczas były na poziomie trzydziestu dwóch milionów osiemset sześćdziesięciu jeden tysięcy z ogonkiem. Dzisiaj to jest pięćdziesiąt dwa miliony. Wówczas nasze zadłużenie było na poziomie powyżej jedenastu milionów złotych. Dzisiaj, tak jak wspominałem, jest to niespełna dziesięć. Wydaje się, że tutaj ta sytuacja finansowa naszej gminy no, poprawia się, ale chciałbym w tym miejscu również Państwu powiedzieć, że bardzo mocno bolą nas nasze wydatki bieżące. I o tym na pewno dużo więcej sobie porozmawiamy na posiedzeniu komisji, bo te wydatki bieżące to jest dzisiaj nasza największa bolączka. Jeśli chodzi zaś o rozpoczynającą się kadencję, to, to też duży wpływ na to, jak będą wyglądały nasze finanse, a co za tym idzie nasza możliwość pozyskiwania środków na zadania inwestycyjne, też będzie troszeczkę wynikała z sytuacji, powiedziałbym, ogólnopolskiej. Słyszymy, że jest w planach reforma finansów publicznych. Jak to ostatecznie będzie wyglądało, jakimi środkami będą mogły samorządy dysponować, dzisiaj jest ciężko tak jednoznacznie powiedzieć, a od tego będziemy uzależniali ilość zadań inwestycyjnych, którą będziemy w stanie zrealizować. Oczywiście chciałbym i będę robił wszystko, aby nam się udało realizować takie zadania jak przebudowy dróg gminnych, bo jeśli chodzi o drogi gminne, to wydaje się, że to jest dzisiaj jak gdyby największa potrzeba. Ale również bardzo mi zależy, żeby na, na, w tej kadencji na terenie naszej gminy pojawiły się kolejne ścieżki rowerowe. Wiem, że to jest bardzo ważne dla mieszkańców naszej gminy. Oczywiście tych wyzwań jest dużo. Już w najbliższym czasie będziemy mieli zebrania sołeckie. W każdej miejscowości nastąpią wybory sołtysów, ale to również będzie okazja do tego, żeby posłuchać mieszkańców i na pewno raz, że zachęcam Państwa do udziału w tego typu zebraniach, które będą się odbywały, ale na pewno na tych zebraniach będzie bardzo wiele jak gdyby oczekiwań ze strony mieszkańców. Ja już mogę Państwu powiedzieć, że prawdopodobnie nie będziemy w stanie zrealizować wszystkich bo będzie to oczywiście uzależnione, co bardzo mocno podkreślam, od sytuacji finansowej, która przed nami, czyli te lata dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć. Zobaczymy, jak będzie wyglądała ta reforma finansów publicznych i, i dopiero wiedząc, że tak powiem, nad czym stoimy, będziemy, że tak powiem, szykowali się do kolejnych zadań inwestycyjnych. Na dzisiaj te, które jesteśmy w stanie już, są już rozpoczęte, które realizujemy, to między innymi te, o których Państwu wspomniałem. Jeżeli oczywiście w tym punkcie Państwo macie pytania, jestem do Państwa dyspozycji. Nie chciałbym, żeby dzisiaj ten punkt był zbyt długo rozbudowany, bo już za chwilę przed nami taka pierwsza robocza, powiedziałbym, sesja i myślę, że wtedy tego czasu na dyskusję na pewno będzie dużo. Dziękuję.
Dziękuję. Panie wójcie, bardzo proszę, czy ktoś z Państwa radnych chciałby w tym momencie zadać jakieś pytanie, odnieść się do tego przedstawionej tej informacji? Nie widzę chętnych. W związku z tym przechodzimy do <clears throat> punktu kolejnego. Wolne wnioski. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Czy ktoś z Państwa sołtysów może chciałby zabrać głos? Też nie ma chętnych. Pan wójt przedstawił swoją informację. Szanowni Państwo, <clears throat> w związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam pierwszą sesję Rady Gminy Dygowo. Bardzo Państwu dziękuję za aktywny udział w tej sesji. Dziękuję Pani i Panu Wiceprzewodniczącym za wsparcie, wszystkim Państwu radnym i do zobaczenia na sesji kolejnej. Dziękuję.